Dzień dobry, nazywam się Łukasz Krewcz, jestem serwisantem firmy RYWAL-R H C. Jako serwis wykonujemy walidację oraz kalibrację urządzeń spawalniczych zgodnie z normą sześćdziesiąt dziewięć siedem cztery myślnik czternaście. Pomiary te wykonujemy walidatorem Kemppi Arc Validator L sześćset pięćdziesiąt. Cały pomiar kalibracji składa się z pięciu pomiarów prądu oraz napięcia. Przed pomiarem musimy wprowadzić numer seryjny oraz model urządzenia, temperaturę oraz napięcie w sieci, ustawić napięcie, które nam podpowiada walidator, w tym wypadku jest to siedemnaście woltów. Gdy mamy wszystko wprowadzone, rozpoczynamy pomiar. Po zakończonym badaniu wystawiamy odpowiedni certyfikat oraz odklejamy urządzenie.